Witam serdecznie, moim gościem Rafał Uroda, Your House.
Witam serdecznie.
Rafał, przegrywacie dzisiaj z Grudczo Podegrodzie siedem do czterech. Do świąt te wyniki układały się coraz lepiej, a po świętach porażka. Czy we świętach upatrujesz tą dzisiejszą słabszą dyspozycję, czy raczej byś nie szukał takich wymówek?
A mogę, że tak być. Nie, nie zaprzeczam. <laughs> Święta też dały swoje.
Co się stało, że, co się stało, że dzisiaj nie potrafiliście zdobyć choćby jednego punkciku?
No, brak sił też zdecydowanie. No i chłopaki po prostu dużo lepiej są wybiegani od nas.
Dzisiaj jak patrzyłem, to bardzo dużo takich, powiedzmy, niepewnych zagrań, dużo błędów. Skąd się to wzięło?
No nie wiem, dzisiaj po prostu zły dzień mieliśmy, no nie? Nagranie w piłkę i tak wyszło i przegrywamy, no i niestety. Musimy iść dalej.
Pomimo czterech goli dzisiaj waszego strzelca, nawet on był dzisiaj w pewnych momentach taki, powiedzmy, bezradny, gdzie rzeczywiście piłka nie chciała wejść.
No, słabszy dzień po prostu chłopak miał na pewno i, i to wyszło, że mniej strzelał. I...
Drużyna przeciwna, Grudczo Podegrodzie niżej w tabeli. Spodziewałeś się, że zagrają, zagrają tak ambitnie?
Tak, tak, spodziewaliśmy się, bo to są młode chłopaki wybiegane i wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz.
Co było dzisiaj najtrudniejszym elementem właśnie u przeciwnika, że nie udało się wam to zneutralizować?
Yy, obrona, duża obrona, postawienie na obronę i to było najgorsze, naj, najgorsze.
Za tydzień przerwa, ponieważ będzie Puchar Ligi Futsalu. Wy macie przerwę, ponieważ nie uczestniczycie. Wykorzystacie to na trening czy na odpoczynek?
Bardziej chyba na odpoczynek, bo nie mamy hali, no to został nam odpoczynek.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.